Siema, siemaneczko, z tej strony Maciek przez małe M. Dziś w odcineczku Roblox Rivals lecimy z Default duelkami 2 vs 2. Ale to najpierw musimy zaprosić co? Ruzie, żeby nie czuła się niepewnie, że ją po prostu nie zapraszamy invite.
No, masz szczęście, że mnie zaprosiłeś.
No.
Masz szczęście.
No. Ty tak nie krzycz do tego mikrofonu, bo zaraz kopa dostaniesz i wylecisz, no.
Co?
Przez ten portal do Ricka i Mortiego normalnie.
Uuu, idę.
No. No idziesz, ty nie idziesz, tylko lecisz, jak ci daję kopa. Dobra, a my w tym momencie zostawiamy łapeczkę w górę, zostawcie komentarz i lecimy! Łup. No i zaczynamy bój 2 versus 2, czyli dwa razy mocniejsze wkurzanie się na zwykłych broniach.
No nie.
Tak jest!
Ale to my będziemy mieli tylko te zwykłe bronie, o to tu chodzi?
No tak, przecież, no, a ty co myślałeś, że dostaniemy magiczne bronie, magiczną różdżkę, czy coś z tych rzeczy po prostu i że przeciwnik będzie stał w jednym miejscu i nie będzie się ruszał, czy to właśnie to myślałaś?
W tym trybie? Tak, tak właśnie. No tak właśnie myślałam. Tak.
No dobra, dobra.
Właśnie tak, Maciek, myślałam i co?
Dobra, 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 przeciwnik cały czas ładuje, reloady robi i...
On jest na dachu, on jest na dachu, Maciek. No i go ściągnąłeś, a już do niego tak biegłam, żeby go załatwić. Wiesz co?
No tak, ty tak biegłaś szybko, jak po galerii handlowej biegasz szybko po zakupy normalnie, nie?
Co?
Ty tak biegłaś szybko, nie?
<laughs> Ej, ale...
Tak właśnie biegłaś szybko. To było najlepsze porównanie ever moje.
No bo ja oglądałam każdy No tak, bo ja oglądam każdy zakamarek. No co ty sobie wyobrażasz, że co ja muszę poznać bardzo dobrze mapę i takie tam, nie?
No i załatwił mnie, no lecisz, lecisz, lecisz jak po markecie, robisz zakupy.
Dobra, i lecę. A dlaczego ty się dałeś tak szybko zgarnąć?
No może szybko, może nie. Nawet nie wiesz, że za tobą są dwójka.
Chyba ty nie wiesz. Chyba...
No <laughs> Gola strzelił ci!
A! No nie, zdążyłam przeładować.
Widziałaś? Gola ci strzelił.
Widziałam, jak mi strzelił gola.
No.
No nie, no.
No, i co teraz?
Ja idę ich z Iron Fistować wszystkich.
To ty zainfestować, jak będziesz chciała robić Ricka Balboę mi tutaj, to normalnie ja nie wiem.
Tu jest. <laughs> Tu jest. A, wróciłam za granat sama sobie. Gdzie on jest? Gdzie on jest? A, Maciek! O, zabijam go. <laughs>
Nie maćkuj mi tutaj, nie maćkuj mi tutaj.
No weź, bo się zestresowałam.
Ja się ukryłem, pa, on wchodzi i teraz będzie zaskoczony, pa. A skąd on mnie wiedział?
<laughs>
Ty strzelaj go.
Nie wiem. No strzeliłam go, strzeliłam.
No, on nawet o tobie nawet nie wiedział, nawet o tobie nie wiedział tam, nie, że tam jesteś.
No wiem, to było dobre, to było dobre.
Ja to też widziałem, że on po prostu nawet nie wiedział i ty sobie randomowo po prostu to wygrałaś, nie?
Jakie randomowo? Ja wiedziałam, że on tutaj może mi wyskoczyć i ja go tam załatwiłam. Od razu, że randomowo.
13 HP! No nie, ja zaraz przegram przez ciebie, bo ty mi nawet nie pomagasz.
Zostawiłeś mnie?
Jak nawet mi nie pomagasz, to nawet to ja bym tutaj skakał do mnie.
No jak nie?
Ta, no co ty nie powiesz, jaka ty jesteś...
Tu jest. O, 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 o. O, o, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go.
Ale dostał po 50. O! On wyskoczył poza mapę i stwierdził, że bez sensu.
Wypadł za mapę! Wypadł za mapę!
On wyskoczył.
No wyskoczył, bo był oklepany i nie chciał dać nam tego killa, wiesz?
No dobra, uwaga, granaty używają, będą lotniki.
I takie...
Oho, Joshua już jeden przegrał.
On się poddał? Poddał się?
Ta.
O, gościu się spłakał. No nie! Gdzie on jest?
No, 11 HP, no ale się rozwaliłeś, ty creeperze, nie?
Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ej, na milion kawałeczków.
Czy coś.
Widziałeś, Creeper to ten z Minecrafta, Maciek.
No ta. A najgorsze jest to, że Jujutsu Kaisen przegrywa z nami, nie?
No. Ej, no. Sukuna, czy jak on tam miał, przegryw...
Gdzie on jest?
A, na dachu! Plecy mi robi! Plecy mi robi!
Dobra, ładnie dostał, ładnie dostał ładnie. On teraz... Drugi to dopiero się ruszył.
Drugiego widziałam na dachu.
Drugi dopiero teraz się ruszył, że stwierdził, że jednak gra z kolegą, jakby co.
No, tylko że... No to zostawił tego kolegę, nie? Ja mam mało HP, Maciek!
Ja też, ja też, ja też. O.
A! Co się dzieje? Gdzie on jest?
Biegnie ten! Jujutsu Kaisen.
Bierz go, bierz go, bierz go, bierz go!
<laughs> Ty go wiesz. Co? Ty może strzelaj go, bo miał mało HP, a ty co zmieniasz na...
Ej! Ja myślałam, że go załatwiłeś! Ja myślałam, że go załatwiłeś i sobie broń zmieniłam.
No widziałem, co zrobiłaś, widziałem, co zrobiłaś.
No weź ty to! Bo ja myślałam, że on już nie żyje.
Ta troluje już od początku, nie?
<coughs> Przepraszam. Nie troluję, tylko myślałam, że on już kaput był.
No.
Wiesz? Ja myślałam, że on jest był kaputek.
Oho. Ta, ty myślałaś.
Ale on nie, ale on...
Oho! I teraz myśl, że ja jestem kaput, nie? To już jesteś pewna.
Nie.
Tego jesteś już pewna, na 300%, tak.
Nie. O nie, Maciek jest kaput.
No.
A mi się wydaje, że on wyszedł, żeby włączyć sobie cheaty.
Teoretycznie... Mhm.
No nie. No nie, no nie, nie, nie.
No, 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 no.
Maciek, ja nie chcę, proszę, nie zostawiaj mnie.
Nie no, jak dalej w ziemię będziesz patrzeć, no to dużo wojujesz.
Jakie ziemię?
No, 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 widzę.
Celownik jest na jego główce, człowieku. No, to celownik jest na jego główce.
No, no. No nie przeładowałaś, co ty robisz z tymi fistami? Co ty robisz? Nie, on się na siebie nabija.
Ja się z niego ponabijam. No i co?
Nie, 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 ja nie wiem, co tu się...
I co? I co? Łyso ci? Łyso ci? Łyso? Łyso?
Weź, przestań. On też się bawił już i dał ci spokój po prostu.
Jakie dał mi spokój, ja myślę, że mnie załatwi, ale ja byłam lepsza i moja taktyka była o wiele lepsza niż jego.
No. Tyle czasu, a dalej jakbyś nagrała na taborecie po prostu, no.
Nieprawda, wygrana się liczy.
Nie, weźmy...
Liczy się wygrana.
Lecimy oczywiście dalej. Bunny sniping 3 vs 3 ze snajperą.
Strzelanie do króliczków! Lol.
Ta, tylko śmieszne jest to, że zobaczysz, bo to są te skoki i te snajperki, więc ja nie wiem, czy ty się będziesz tak cieszyć.
Ale ja nie umiem, ja w ogóle nie umiem ze snajperki strzelać.
No właśnie, więc będzie mega zabawnie teraz po prostu.
Ale wiesz, że ty też nie umiesz, nie?
Ja umiałem, ale na innym fowie, a na tym fowie to ja se mogę...
Kiedy ty niby umiałeś ze snajperki, człowieku, strzelać? Kiedy?
No, miałem lepsze, gorsze dni.
Chyba tylko te gorsze. Nie pamiętam tych lepszych, nigdy.
Dobra, random leci, random leci, obojętnie co. Coś nowego dodali?
Dobra, random.
Big Onyx, Onyx. No to nic nowego nie dorzucili.
Uuu, telefoniarz i padowiec.
No to wiadomo, że patrzeć się w ziemię po prostu.
O nie! Dobra, snajper czy kusza? Snajper czy kusza?
Katana na pewno. <laughs> <laughs> Na pewno katana.
Nie. Żadna.
Na pewno katana, jak nic, nie?
Żadna. Żadna katana. No ja tutaj przegram, bo ja nie umiem w ogóle na tym trybie.
Jak nie jest katana, ja ci mówię poważnie.
O, już coś się tam...
Oho. O, ja cię kręcę w obie ręce, tutaj już skoki są antygrawitacyjne.
O! No, a co my w kosmosie jakimś jesteśmy, czy co? Dobra, dawaj. O, jest.
Ej, czemu nie dostał?
A! No nie, Maciek.
O, o.
Ja nie umiem.
Ale headshotcik wleciał!
Nie umiem.
Spokojnie, to trzeba na spokojnie przymierzyć, wycelować, strzelić.
Ta, bo... Jakie na spokojnie, jak tutaj w ogóle nie wiadomo, o co chodzi. O, jest gościu, jest gościu.
Co jest? Ej, co jest? Ja spadłem!
No zanim ja do niego dolecę, Maciek, to ja...
Ej, co tu się dzieje?
Dobra, mam go jednego.
A ty z kosy go załatwiłaś, to oszukałaś.
Mam go, mam go, mam go, mam go. Tak. Dlaczego?
Miał być ze snajpery. Ale nie trafiłem.
Nikt nie powiedział, że ma być ze snajpery.
50.
Nikt tak... No ja lecę w kosmos, Maciek!
50.
Nie mogę spać.
I ja teraz lecę w dół.
Gdzie on jest? Ej, on był mój!
Headshota dostał. Haja!
A ja! <laughs>
<laughs> Obroniłem się.
Ale ja go chciałam załatwić, już byłam obok niego.
No to było załatwić, kiedy miałaś okazję, a nie...
Ty!
Co?
A nic, myślałam, że szybciej biegam.
Za 50 to może dostawać tylko jedna osoba. O nie. Za 50.
O nie, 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 nie!
Dobra, trzeba tu uważać, trzeba uważać i...
Gdzie oni są? O!
Wszędzie i nigdzie.
O! Dobra jestem.
Ja nie mogę, ale headshota mi strzelił.
<laughs> No nie, no ja nie umiem. Ja nie umiem na tej kuszy.
Ja też nie umiem, ja też nie umiem i musiałem sera...
Znaczy...
O nie!
To on? O!
Ta, czy bez celownika?
No. <laughs>
Poczekaj, ty bez celownika strzelasz ze snajperki? A, ten wypadł poza mapę.
Tak. Ale chyba jeszcze się uratuje.
Nie, nie.
Halo! Dzień... O, nie uratował.
No co ty, ale ty, czemu ty ze snajperki strzelasz bez celownika?
<laughs> Jednak się nie uratował. Bo ja nie umiem z celownikiem. Na takim widoku dziwnym.
Słyszałeś gdzieś przeciwnika?
Nie. Tak! Jaki śmieszny dźwięk!
Lewa strona. Lewa strona, lewa strona, gdzie?
Wiem, ja go biorę z prawej, Maciek.
Za 50. Za 150 i...
Uuu.
Gdzie jesteś?
Dobry jesteś.
Wychyl się na chwilę. <laughs> Mówiłem na chwilę tylko.
O! Maciek, zobacz! Pennywise dał mu baloniki.
Aha, no tak, bo Pennywise był tutaj i dał mu baloniczki.
<laughs> Nie, to...
<laughs> Jakoś tak.
Ej, dobry ten twój śmiech. Dobrze go odegrałeś.
Nie. No nie, to był...
O, flesza.
Oj, ale pikselowego flesza dostałem.
50, 50, 50.
Tak jeszcze nie było w mojej karierze, żeby dostać pikselowe same.
Ehe, piksel, piksel, piksel.
Ehe, ehe.
O, to było szybkie.
O, Pennywise.
Znowu balonik? A i w ogóle mówiłeś...
Ciorci.
Georgie!
Nie!
A jak on miał tekst ten swój taki słynny właśnie, Georgie i co?
Ej! Hello, Georgie!
A!
Coś takiego.
Hello, George! Nie, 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 tak, teraz kiepsko było, teraz było kiepsko.
Coś ci się stało, Maciek?
Coś mi się z głosem. Georgie!
Nie, to już nie to, to już nie to.
Ej! No nawet nie zoomował. No ja wiem, ale nawet nie zoomował. Ach, ty w baloniki się patrzyłaś.
Straciłeś tą rolę.
Aha.
O, wygrałam.
On wyszedł poza mapę, chyba się poddał, ja nie wiem.
Jej. Nie, i to było szybkie, to było szybkie. A ty, ale masz fajnego skina do broni.
Mega szybkie. Mega szybkie. Znaczy skin to jak skin.
Ładny.
Wszystko jedno.
Nie no, ładny.
Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej, nie zatrzymujemy się.
Ładny, podoba mi się.
Na placu zabaw się pobawimy dziś.
Będzie ciekawie, będzie ciekawie, Maciek.
Nie wiem, czy Shortiego wezmę.
A co tu... Czemu tu tak ciemno? Noc jest, czy co?
No, bo noc nastała i bo robi się szybko teraz ciemno.
Ale nie możemy się bawić na placu zabaw po ciemku. Gdzie oni są? No on był mój.
Nie wiem, no, Pennywise ich zabiera, jakby co. Nie zwracaj uwagi.
A nie, a!
A! Plecy mi strzelał!
O, ja już leciałam do niego.
Flale mi tutaj strzelił. Flale.
Ja też mu zaraz szczelę flalę. Dobra, kusza, flala.
Ty nic mu nie strzelaj, bo to nigdy nie wiadomo. Nie, żadnej nie puszczę żadnej flory, tylko oni skaczą do nieba! Do nieba!
Do nieba.
Teraz ja do nie... Ale mi heta strzelił.
O, o. No to <laughs> poleciałeś, Maciek, poleciałeś.
Ja będę się kitrał, jak oni będą skakać do nieba. To będzie moja taktyka. A ty co robisz?
No, szukam przeciwników, o.
W ziemię patrząc?
Znalazł. Maciek, tobie taki widok się pokazuje, ale to nie jest ziemia z mojej perspektywy, no.
Nie, ja widziałem, że w ziemię się patrzyłaś.
Maciek, patrz, to jest ziemia. To nie jest ziemia, to jest ziemia, to nie.
A celownik na wpół ziemię patrzenie to jest ziemia.
Maciek, ty jesteś ziemia. Ty jesteś ziemia,
Za 50. O, o, o.
tyle ci powiem. No strzelaj do niego!
O, o. 3 razy za 150, dobra i teraz co? Gdzie jest przeciwnik?
A podpalę go. Na swoim respie jest, na swoim respie.
Za 150. Ważne, żeby za 50 trafić drugi raz.
Nie.
Aj, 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 karamba.
Nie, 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 nie. Nie no, ciężko jest tej snajperki. W ogóle połączenie...
Znaczy ciężko jest, bo ogólnie ciężko jest.
Ale zobacz, jakie piękne połączenie czerwonego i zielonej flary. Jak to pięknie wygląda.
Gdzieś tu ciężko jest.
Uuu! Uuu! Powiem ci... Ty i te...
Okej.
Ej, a nie, jeszcze jeden, jeszcze jeden.
O!
O, uważaj, jeszcze jeden! <laughs> Ja myślałam, że już wygrałeś, a to jeszcze był jeden.
O! Wdepnął w klocek szczęścia, albo klocek nieszczęścia ja na ten moment po prostu.
Au! Zależy, z której perspektywy patrzysz.
No tak, ale postawimy jeszcze raz takie klocki nieszczęścia, bo to jest najważniejsze właśnie. A najważniejsze jest, żeby co, jak oni będą skakać do góry, to my będziemy skakać w dół. <laughs>
Tak, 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 dobra, mamy...
On się na mnie patruje!
A!
On się na mnie patruje! O! A tamten gdzie?
O, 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 o!
Ruzia, już biegnę, Ruzia, już biegnę.
Maciek, help me, help me, help me, help me, help me!
Nie trafiłem. Ty, 18 strzałów. Ej, to jest lepiej niż było poprzednio. To jest lepiej niż poprzednio.
No nie!
Johnny Bravo, Johnny Bravo. O, Johnny Bravo dostał.
Mamy go! Mamy go, mamy go, Maciek, mamy go.
Dobrze, podwójnie shorty strzelił.
Jej! Tak, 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 dobra.
Bardzo ładnie o to chodziło.
Robimy to, dobra, taktyczne miejsca na pułapki, taktyczne miejsca na pułapki.
No to tak, tylko stawiać gdzieś indziej. O, w niebo się można patrzeć, bo już cwaniaczek sobie skakał.
Tu. O nie, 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 ja nie chciałam tak skakać, ja nie chciałam tak skakać.
Za 50. Za 150 to też może być.
Aha!
Za 150 też.
Hello, Georgie! Hello!
Wiedziałem, że dostanę heada, bo się na mnie patrzył.
<laughs> Co to za były dźwięki dziwne, Maciek?
No bo za blisko był mnie.
To były bardzo dziwne dźwięki. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Boję się.
No nie, na pewno nie w ziemi, nie?
Boję się. Boję się!
Na pewno nie w ziemi.
Nie, ja nie chcę. Maciek, ja nie chcę, no.
No.
<laughs> Ja chcę stąd wyjść!
<laughs>
Ja chcę stąd wyjść!
Prawie wszystkie myszki, prawie. Później, jak będzie strzelał do ciebie, ty ciemnoto umysłowo, ty!
<laughs> Co jesteście do słowa?
Ciachaj go, raz, dwa, trzy. No, ale ty ale jak będziesz celować w ziemię, to nikogo nie trafisz.
No, staram się, Maciek!
Pamiętaj o tym.
Chyba ty! No i trafił mnie.
Celował do ciebie. I wtedy można było prawy użyć.
Wiem.
I wtedy byś go pokonała.
To było zbyt skomplikowane, było się nie wyłożyć na początku.
Prawy przycisk jest tą ręką, co podcierasz sobie w toalecie.
A skąd wiesz, że nie lewą? Patrzyłeś kiedykolwiek?
Za 150 dostał, najważniejsze.
Czy co?
Oho.
No nie! Na respie swoim jest!
Za 50 dostał. A, bo dostał moją tam. Ała, no nie mam, czemu ty mnie...
Dawaj, bierz ich.
Ała, no.
Bierz ich!
Ty cwaniaczku, ty cwaniaczku, ty.
Ale się im wystawiłeś, ale się im wystawiłeś.
Dawaj to do mnie. Raz i dwa i trzy i strzelamy.
Nie, ale no bardzo ciężko bez tej grawitacji cokolwiek zrobić.
Raz. O, widział mnie.
<laughs>
Widział mnie jednak, jak tam stałem. No bo jednak mnie chyba widział, jak tam stałem, to tak niepotrzebnie tam stałem w sumie, by wychodziło na to.
Co to było? Nie wierzę. A co ci tam Rudzisław miał robi? Miał.
A ja nie wiem, bo on chce pewnie wyjść teraz. A...
Nie ma wychodzenia, nie ma wychodzenia.
No nie, nie trafiłem. O nie, trafiłem i teraz to... Mnie trafił on szybciej. No. O, fajerwerki.
Ojeny, się wystraszyłam tego.
No tak, no bo fajerwerki są takie, że straszą ludzi.
Nie no. No ale strasznie, widziałeś, to było wiu. Dobra, ja nie chcę tej broni. Ja chcę to, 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 to.
No, miał rody, miał rody. Trzeba uważać, żeby po prostu się na nich nie patrzeć i trzeba ich z zaskoczenia od tyłu zaatakować.
Naprzód! Ta, to ja właśnie go biorę od tyłu i to nic nie daje. Nie no!
No nie mogę ich trafić.
On mnie wziął. No ja też nie, bo zaskaczą jak te króliczki.
To mój. <laughs>
<laughs> No i pokaż, jak pokazujesz. No pokaż.
O, pu, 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 pu. O nie, 1 HP mam, 1 HP mam.
Już zero, już zero, już zero HP, już zero HP.
No ta, no bo mnie trafili. Dobra, GG, well played.
Nie, jeszcze ja wierzę w naszego. Ja wierzę w naszego.
Oha, ta.
Ja wierzę w naszego.
Oho, oho.
No dobra, dobra, cofam to.
Joystick mu się zaciął, joystick mu się zaciął. Joystick mu się zaciął, pa.
Cofam. Na prawo był, nawet ja widziałam.
No, a może nie widział, on nie widział.
O.
Dobra, no spokojnie.
No nie, no.
Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech.
Dawaj, dawaj, dawaj.
No i się podpalił. Oj, się podpalił. No.
Aj, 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 aj. Nie, GG, GG.
Niestety, dzielnie walczył, ale mu się nie wyszło, więc no, tak jakby teoretycznie mu nie wyszło, ale mu wyszło, a wam wyjdzie zostawienie łapeczki w górę, zostawcie komentarz i Rudy powiedział do zobaczenia do następnych odcineczków.
GG, well played.